Cześć! Bryły platońskie to trójwymiarowe figury spełniające trzy warunki. Po pierwsze, każda ściana jest wielokątem foremnym, czyli takim, który ma wszystkie boki równe i wszystkie kąty równe. Po drugie, w każdym wierzchołku spotyka się taka sama liczba ścian. Po trzecie, bryła jest wypukła, czyli taka, że jeżeli dowolne punkty wewnątrz tej bryły połączymy odcinkiem, to cały ten odcinek też będzie się mieścił wewnątrz bryły. Obok widzicie przykład bryły, która nie jest wypukła. Połączyłem dwa punkty, które są wewnątrz bryły, ale odcinek wychodzi poza bryłę. Istnieje pięć brył platońskich. Czworościan, sześcian, ośmiościan, dwunastościan i dwudziestościan. Tak wyglądały moje bryły, zanim je skleiłem. Skąd właściwie wiemy, że nie ma żadnych innych brył platońskich poza tymi pięcioma? Rozwiązanie tej zagadki znajdziemy, kiedy przyjrzymy się, co się dzieje, gdy rozwijamy bryłę w siatkę. W miejscu łączenia ścianek pojawia się przerwa. Wszystkie kąty wokół wierzchołka, włączając ten w przerwie, muszą się sumować do trzystu sześćdziesięciu stopni. Powiedzmy, że liczbę ścianek spotykających się przy wierzchołku oznaczymy przez S. W takim razie S razy alfa musi być mniejsze niż trzysta sześćdziesiąt stopni. Alfa z kolei zależy od tego, jaki wielokąt wybierzemy jako ścianę. Niech K oznacza liczbę jego kątów. Wyobraźmy sobie mrówkę, która obchodzi ten wielokąt dookoła. Na każdym wierzchołku mrówka skręca o pewien kąt beta. Po wykonaniu K takich zakrętów mrówka musi wrócić do początkowej orientacji, czyli w sumie musi się obrócić o trzysta sześćdziesiąt stopni. Nas bardziej od kąta beta interesuje kąt alfa, który jest jego dopełnieniem do stu osiemdziesięciu stopni. Wróćmy do siatki bryły i podstawmy wzór na alfa. Mamy teraz dwie zmienne S i K. S musi być co najmniej równe trzy, bo gdybyśmy mieli tylko dwie ściany, to siatka składałaby się na płasko.
K też musi być co najmniej równe trzy, bo wielokąt z dwoma kątami zredukowałby się do odcinka. To są kombinacje odpowiadające pięciu bryłom platońskim. Jeżeli spróbujemy zwiększyć którąkolwiek ze zmiennych powyżej podanych tu wartości, to wartość wyrażenia też będzie się zwiększać, osiągając, a potem przekraczając trzysta sześćdziesiąt stopni. Co ciekawe, przypadki, gdzie mamy dokładnie trzysta sześćdziesiąt stopni, odpowiadają parkietażom z wielokątów foremnych na płaskiej powierzchni. To samo można przedstawić w innej formie. Początkowo Platon odkrył cztery z pięciu brył i był przekonany, że istnieją tylko te cztery i przypisał im żywioły: ziemię, powietrze, ogień i wodę. Później okazało się, że istnieje jeszcze dwunastościan, co zaburzyło mu jego misterne dopasowanie i żeby jakoś się bronić, wymyślił, że dwunastościan będzie symbolem całego wszechświata. Jeżeli środki ścian bryły platońskiej potraktujemy jako wierzchołki nowej bryły, to ta nowa bryła też będzie bryłą platońską. Mówimy, że nowa bryła jest dualna do starej. Relacja dualności jest symetryczna, co oznacza, że jeżeli bryła A jest dualna do B, to B jest dualna do A. Czyli innymi słowy, jeżeli weźmiemy środki ścian jednej bryły jako wierzchołki nowej, a potem środki ścian tej nowej jako wierzchołki jeszcze jednej bryły, to ta jeszcze jedna bryła będzie taka sama jak ta, co była na początku, tylko mniejsza. Ale jak to możliwe, że każda bryła ma swój dualny odpowiednik, skoro wszystkich brył jest pięć, czyli liczba nieparzysta? To jest możliwe dzięki temu, że czworościan jest dualny do samego siebie. Przedłużając ściany bryły platońskiej można utworzyć coś, co przypomina gwiazdę. Takie przedłużenie w gwiazdę nazywa się stellacją. Łacińskie słowo stella oznacza właśnie gwiazdę. To wszystko. Mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, to zachęcam do klikania łapki w górę i subskrybowania mojego kanału.